Cześć wszystkim. Yy, wiele osób się pytało, bo teraz prawie jest okazja pokazać, jak my jak połączono pompa z silnikiem. To tak, zaczynając od pompy. Na pomp tu jest stożek, przyłaziła taka zębatka, tu zrobię taki dystans, żeby ta zębatka za daleko mi tam nie uciekła. To jest wszystko skręcone tu potem i zabezpieczone. Potem do tego, dobra, potem jest, potem kupię taką tulejka, musi być ze frezem, idzie to kupić kaś w jakimś sklepie, żeby ten frez spasował z tą tulejką. Ta tulejka jest spawana we wałek, tu był wałek i ten wałek, tu akurat połączony klinem, bo nie robię go na stałe, jest połączony z wałkiem sprzęgłowym, który idzie do, do silnika. Dodatkowo na, na obudowie skrzyni biegów zrobię taką, taki dystans mniej więcej, żeby się to trzymało. I w całości tak to, no tu to złącza, tak to wygląda. Do tego tu dochodzi ten łącznik dzwonowy. Zaraz wam tu pokażę na tym, jak to wygląda. Ten łącznik jest tam. Ten łącznik tu i tu mam ten kawałek. Zaraz zrobię światło. Kawałek skrzyni biegów, co mi dochodzi do silnika. I tak to jest połączone. I znowu to egzamin. Nie robię tego na stałe. Wolę tam, żeby jakiś tam minimalny luz był. Wiadomo, jak przy każdym sprzęgle jakby coś, nie? Ale to jest trwa trwałe połączenie i bez obaw mi się to sprawdzało. A filmik z tego względu nagrywam, bo mam awarię pompy. Ale to będzie w następnym filmiku. Także dzięki.